Jeden za wszystkich i wszyscy się bawią. Uwaga, samolot! Żum, żum. Ktoś tu mówi o samolocie? Zaczekaj na mnie! I helikopter Kobiego! No, nasz mały prosiaczku, czas na kąpiel w błocie. O, no to chociaż kwiknij. Nasz ukochany prosiaczek. Chcecie polecieć z kapitanem Edym i pilotem Kobim? Ale my bawimy się w farmę Latanie jest dużo ciekawsze Ale spójrz na naszą świnkę Czyż nie jest słodkim maleństwem? O, prawda, że zabawa na farmie jest wspaniała? Latanie jest lepsze Pobawimy się w lotnisko zium, zium. A właśnie, że nie Pobawimy się w farmę Świetny pomysł! Pora na kolejną przygodę! Kobie i ja chcemy na lotnisko. Tessa i ja chcemy na farmę. Dwa głosy przeciw dwóm. I jak zdecydujemy? Mia! Mia! Tutaj jestem. Chcesz pójść z nami na farmę? Myślę, że wolisz na lotnisko, prawda? E... Co? Jako najstarsza mówię, że idziemy na farmę. Jest dużo ciekawsza niż lotnisko. Jako najfajniejszy mówię, że na lotnisku będzie dużo lepsza zabawa. I ty masz głos decydujący. Na lotnisko! Farmę! farmę! Lotnisko! Farmę! No, ja. Y, oba pomysły. Y, a może znajdziemy jeszcze inne miejsce? Zjeżdżalnia? Lotnisko jest dużo ciekawsze. Albo farma! A może pójdziemy na huśtawki? Lubimy się huśtać. Możemy się przecież świetnie bawić tu, w naszym ogródku. Wiem tylko, że ja i kobi idziemy. Ziggy? Czekam na muzykę! Dwa, trzy, cztery! Hej, hej, już zaczynamy! Przygody ciekaw smak! I wszystkich was zapraszamy! Śpiewajmy razem tak! Zobaczymy, kto się lepiej bawi. Ach, tak? My na pewno lepiej. Od kiedy zabawa to rywalizacja? Dobrze, Edi. To jaki mamy plan? Latajmy dookoła farmy i pokażmy Sofię, jak świetnie się bawimy. Piąć pasy! na miejsca gotowi stać! Stary farmer farmę miał i ja i ja o. Na tej farmie krowę znał i ja i ja o. Krowa tu oraz Ta. Tutaj mu i tam mu wszędzie. Stary farmer farmę miał. I ja, i ja! Oh. Na zabawę chęcić mam, i powiem wam, że jedną znam. Bo w samolot bawić się zamiast farmę lepiej je. sobie latać gdzie chcesz Jeśli ci na ziemi źle leć przegrasz na nich dobrze wiesz bo na farmie tej najlepiej jest ta. Musimy wracać na lotnisko! Sophie! Grałaś tak szybko, że zepsułaś skrzypce! <słuch> Najlepsza zabawa ta, hura! Płynąć pośród chmur, o tak! Na farmie nudno jest, nie umiecie bawić się Tak najlepsza to zabawa jest Hej, nie ma to jak zabawa z dinozaurem! <laughs> Eddie wcale nie zna się ciągle, tylko latać chce teraz, więc zapraszam Was oto nadszedł w tej!

Helikopter leci już Ale skąd się wsiął ten kusz? Nic nie widzi tutaj nikt Taniec zmienia się w To wasze latanie Zepsuło nam zabawę. Tak? Cóż, a naszą zepsuł ten wasz... ...kurz. Gdybyśmy wszyscy od razu poszli na farmę... Albo lotnisko. Farmę! Lotnisko! Farmę! Lotnisko! E, słuchajcie. A czasem nie od tego to wszystko się zaczęło. Uuu. Chyba troszeczkę nas... E, poniosło. Tak, to prawda. Przepraszam was, że tak nerwowo grałam. A ja przepraszam, że wam przeszkadzaliśmy. Pobawimy się w ogródku? Razem? Razem. Mo! Mo! Kręcę kręcę, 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 kręcę się. I kręcę kręcę, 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 kręcę tu. I na ziemię buch. <laughs> Ale zabawa. A teraz ty wybierasz, co będziemy robić. Też tak umiem. Patrz, ta chmura wygląda jak. Jak motyl. A ta wygląda całkiem jak. Królik! Za to ta wygląda jak. Eli? Jesteście! I jak wasza. Yy, zabawa? Nie fajnie. Tak, nie ma dobrej zabawy, kiedy się rywalizuje. Cóż, my bawimy się właśnie w oglądanie chmur. Ta wygląda całkiem jak królik. Nie, to dinozaur. A może to wielki nietoperz? Co ty? To jest hipopotam. Według mnie wygląda jak kangur, który zaprasza królika, dinozaura i hipopotama do zabawy. <grymny>